Krótka informacja na temat tego, co się dzieje obecnie, bo wielokrotnie z Państwem na ten temat już rozmawialiśmy, więc sytuacja wygląda tak, że w ramach Funduszu Dróg Samorządowych z pieniędzy tych realizujemy dwa zadania, na które wnioski złożyliśmy w sierpniu roku ubiegłego. Jest to, pan starosta wspominał, zadanie w Lubiewie i zadanie w Śliwicach. W najbliższym czasie, być może w tym tygodniu, ogłosimy również przetarg na kolejne zadanie, ponieważ w kwietniu był nabór również do Funduszu Dróg Samorządowych i tam zgłosiliśmy jedno zadanie. Jest to droga z Lubiewa do Bruchniewa. I jeżeli to wszystko się uda zrobić, to z Funduszu Dróg Samorządowych przebudujemy około pięć kilometrów dróg w tym roku o łącznej wartości osiem milionów sześćset tysięcy złotych. Następną rzeczą, którą realizujemy w tej chwili i intensywne prace trwają przez dwóch wykonawców, to jest sześć zadań z Funduszu Solidarności Unii Europejskiej. I są to odcinki dróg na, na trasie Gostycyn-Piła, odcinek drogi między Wielką a Małą Klonią, odcinek drogi z Wielkiej Kloni do Gostycyna, z Nadolnej Karczmy do Raciąża, z Tuchułki w kierunku Bladowa oraz droga, odcinek drogi Tuchola-Teń w miejscu od Miejskiego Rowu do Plaskosza. Tam będą nowe nawierzchnie i wzmocnione tłuczniem pobocza. I tutaj też dochodzi siódmy odcinek, ten z oszczędności, o którym pan starosta wspominał i wymieniał, na, jakim, na jakich odcinkach to będzie realizowane.
To jest droga dziesięć dziesięć, tak?
Tak, to jest droga dziesięć dziesięć. No ja już nie wymieniałem tych numerów, bo zawsze wymieniam numery i jestem strofowany, o co chodzi, <laughs> więc wymieniałem odcinki, na których to jest robione.
Państwo się denerwujecie.
Tutaj łącznie, bo będziemy ogłaszać przetarg na tą drogę ostatnią, na to zadanie, Wielka Komorza, Drożdżenica na tych trzech odcinkach. Zakładając, że to się wszystko uda, to z Funduszu Dróg Samorządowych, z Funduszu Solidarności Unii Europejskiej przebudujemy prawie dwadzieścia cztery kilometry dróg za kwotę prawie trzynastu milionów złotych. Tu przy
I proszę Państwa, to chcemy tylko dodać tak, że są to środki, które są bez wkładu udziału własnego ze strony samorządów. sto procent wartości brutto.
dostajemy ze środków zewnętrznych. I trzecia grupa zadań to są zadania realizowane z, w ramach usuwania skutków klęsk żywiołowych. Tutaj Złożyliśmy wniosków siedem, otrzymaliśmy w tej chwili na dwa. Jedno zadanie, które jest już po przetargu, to jest odcinek właśnie drogi Mosna Lipowa i drugi odcinek, na który właśnie też otrzymaliśmy w ostatnim czasie promesę, to jest przebudowa drogi powiatowej w miejscowości Jeleńcz. Jest to nieduży odcinek, czterysta sześćdziesiąt pięć metrów i w tym momencie będzie cała droga od Kęsowa przez Jeleńcz do drogi wojewódzkiej dwieście czterdzieści jeden.
Ten brakujący odcinek. Tutaj może, panie wicestarosto, warto powiedzieć, dlaczego on został wyłączony, bo on został objęty projektem, prawda?
On musiał być wykonany projekt, ponieważ tam, jeśli Państwo kojarzycie miejscowość Jeleń, ukształtowanie powoduje, że trzeba było uporządkować tam gospodarkę wodną, czyli z deszczówką, i ten projekt został zrealizowany. No tutaj trochę długo czekaliśmy na, O P, na pozwolenie wodnoprawne, ale już jest prawomocne, więc to będziemy też lada moment na to zadanie ogłaszać przetarg i wtedy przebudujemy w ramach tych, tej grupy dofinansowania, tu przypomnę osiemdziesiąt procent dofinansowania, dwadzieścia procent udziału własnego. Współpracujemy tutaj z gminami. To będzie odcinek nieco ponad dwóch kilometrów o wartości dwa miliony trzysta tysięcy złotych.
W przypadku wszystkich pozostałych dróg, o których mówimy, warto podkreślić, a podkreślam to zawsze, że nie udałoby się, proszę Państwa, tego zrobić, gdyby nie współpraca i pomoc finansowa w realizacji gmin, wszystkich gmin. W tych zadaniach, które tutaj wykonujemy, chcę podkreślić, że mamy udział finansowy na określonych, wspólnych, jednakowych zasadach dla wszystkich, tak, finansowania gminy Lubiewo, gminy Śliwice i w tej chwili będzie to wspólne finansowanie gminy Kęsowo.
Kęsowo.
Rzeczą oczywistą jest, że bezpieczeństwo ruchu to kwestia stanu technicznego. Także, a stan techniczny to oczywiście bieżąca konserwacja, remonty, jak i to, o czym było mowa, o to działania inwestycyjne mające właśnie za zadanie polepszyć zarówno parametry dróg, jak i tym samym kwestie bezpieczeństwa, bezpieczeństwa ruchu. I to będzie, tak jak już mówiłem, priorytetem działań. A bezpieczeństwo zadań, jak już powiedziałem, to również kwestie techniczne, czyli działania inwestycyjne.
Zarząd Dróg Powiatowych będzie również kontynuował współpracę z samorządami, bo nie kto jak samorządy gminne, wójt, radni, a nade wszystko sołtysi mają największą wiedzę, znają bolączki, utrudnienia i częstokroć to drobne rzeczy wpływają na zadowolenie, na zadowolenie mieszkańców korzystających z dróg powiatowych. I w związku z tym będzie kontynuowany również, kontynuowana również współpraca z sam, samorządem i to z tą jednostką najniższą, czyli sołtysami.